Nazywam się Marcin Bąk. Jestem trenerem personalnym oraz instruktorem gimnastyki. Tematem dzisiejszej lekcji będzie stanie na rękach na kółkach gimnastycznych. Pamiętajmy, że trening na kółkach gimnastycznych bardzo mocno obciąża obręcz barkową, jak i stawy łokciowe i nadgarstkowe. Dlatego bardzo istotnym elementem będzie tutaj dokładna rozgrzewka. Zanim przystąpimy do stania na rękach na kółkach gimnastycznych, pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, jest opanowanie do perfekcji stania na rękach na podłożu. Na początku niech będzie to twarde podłoże. Potem w ramach utrudnienia możemy sobie dodać na przykład materac gimnastyczny i to na nim spróbować stanąć na rękach. Kolejnym etapem natomiast będzie nauka stania na takich oto stojaczkach gimnastycznych bądź poręczach, które znacząco ułatwią nam próbę stania na rękach już bezpośrednio na kółkach gimnastycznych.
Na początku spróbujmy wykonać stanie na rękach przed ścianą. O pomoc możemy poprosić również współćwiczącego. Jeżeli będziemy się czuć wystarczająco pewnie, możemy spróbować bez asekuracji.
Gdy opanujemy już w stopniu dobrym bądź bardzo dobrym stanie na rękach na poręczach gimnastycznych, możemy się zabrać do próby stania na rękach już bezpośrednio na kółkach. O pomoc możemy poprosić współćwiczącego lub postarać się wykonać to ćwiczenie samemu. Należy pamiętać, żeby ciało przylegało jak najbardziej do materaca.
Zwróćmy uwagę na to, by ciało przylegało do materaca, a ramiona zablokowane były w stawach łokciowych.
Aby móc wykonać swoje pierwsze stanie na rękach na kółkach gimnastycznych, musimy poprosić współćwiczącego o małą pomoc.
Współćwiczący asekuruje nas podczas próby stania na rękach z nogami opartymi o taśmy, chwytając za kostki. Jeżeli to ćwiczenie nie sprawia nam problemu, możemy spróbować stanąć na kółkach samodzielnie. Kolejnym etapem jest próba stania na rękach z asekuracją. Współćwiczący pomaga w złączeniu nóg, trzymając za kostki. Doskonałym ćwiczeniem przygotowawczym, wzmacniającym jednocześnie nasze barki oraz doskonalącym utrzymanie równowagi, będzie stanie na ramionach ugiętych w stawach łokciowych. W celu ułatwienia sobie wejścia do stania na rękach, kółka ustawiamy nisko, tak by palcami wskazującymi ustabilizować pozycję. Ostatnim ćwiczeniem, które musimy wykonać przed próbą stania na rękach, jest stanie na rękach z podporem palcami o podłoże. Gdy już opanujemy wszystkie elementy, próbujemy samodzielnie stanąć na rękach. A także wykonać pompkę. Najpierw z oparciem nóg o taśmy, a następnie bez oparcia.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do wspólnych treningów.